Three, two, one. Three, two, one.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, zebraliśmy się tu dzisiaj, żeby podsumować bardzo ważne przedsięwzięcie, w którym nasza szkoła brała udział w ciągu ostatniego roku. Były to, jak widzicie, praktyki zawodowe w europejskich przedsiębiorstwach. Na dzisiejszej uroczystości uczestnicy praktyk będą chcieli opowiedzieć Wam o przebiegu praktyk, o tym, co zyskali, jakie korzyści praktyki przyniosły zarówno im, jak i naszej szkole. Oraz dzisiaj również otrzymają certyfikaty potwierdzające udział w praktykach. Teraz chciałabym oddać głos naszym uczniom, uczestnikom projektu.
Dzień dobry.
Kalimera.
Good morning.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy. Nasza szkoła, Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Bolesława Chrobrego w Chrobrzu przez ostatni rok uczestniczyła w projekcie Praktyki zawodowe w europejskich przedsiębiorstwach.
Przedsięwzięcie zrealizowano jako działanie Zagraniczna mobilność edukacyjna uczniów i absolwentów oraz kadry kształcenia zawodowego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego Plus w ramach programu Fundusze Społeczne dla Rozwoju Społecznego dwa tysiące dwadzieścia jeden do dwa tysiące dwadzieścia siedem.
Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby podsumować wyniki projektu i opowiedzieć, w jaki sposób wpłynęły one na podniesienie jakości pracy naszej szkoły oraz zwiększyły nasze kompetencje zawodowe, językowe i społeczne.
Witamy na naszej uroczystości pana dyrektora Grzegorza Woźniczkę, panią wicedyrektor Ino- Ilonę Ziółkowską, wszystkich nauczycieli i pracowników szkoły, a także wszystkich zgromadzonych uczniów.
Są wśród nas także przedstawiciele naszych lokalnych mediów. Redaktor serwisu Chroberz Info pan Paweł Bochniak, pan Michał Kolera z dziennika Echo Dnia oraz telewizja Pińczów Twoje Miasto. Ich również serdecznie witamy.
Jako uczestnicy projektu chcielibyśmy podziękować panu dyrektorowi za czuwanie nad prawidłowym przebiegiem całego przedsięwzięcia. Dziękujemy również nauczycielom przygotowującym nas do wyjazdu, panią Małgorzacie Sternak i Dorocie Taler oraz pani, panu Piotrowi Magdziarzowi, a także nauczycielom sprawującym opiekę podczas praktyk, pani Marzenie Tęczy, pani Ilonie Ziółkowskiej i panu Tomaszowi Czyszczoniowi. Szczególne podziękowania składamy pani księgowej Annie Jaszczoł za realizację strony finansowej projektu. Dziękujemy wszystkim, którzy na różnych płaszczyznach uczestniczyli w pracach projektowych.
Poprzez udział w praktyce zagranicznej zdobyliśmy doświadczenie zawodowe, które w dużym stopniu ułatwi nam znalezienie atrakcyjnej pracy tak w Polsce, jak i za granicą. Dzięki mobilności zwiększyła się nasza znajomość języka angielskiego, wiedza na temat kultury i tradycji Grecji, tolerancja i otwartość międzynarodowa, umiejętności organizacyjne, interpersonalne, społeczne i osobiste. Projekt pod nazwą Praktyki zawodowe w europejskich przedsiębiorstwach był niesamowitym przeżyciem i doświadczeniem dla nas wszystkich, stał się szansą na zdobycie wiedzy i umiejętności.
Oddajemy teraz głos koleżankom i kolegom, którzy przedstawią krótką relację z naszego pobytu w Grecji.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, w dniach od szóstego do dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku uczestniczyliśmy w międzynarodowych praktykach zawodowych w Grecji, o których chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć. Możliwość odbycia praktyk mieli uczniowie w zawodach: technik rolnik, technik architektury krajobrazu, technik hodowca koni, technik żywienia i usług gastronomicznych oraz technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej.
Dear ladies and gentlemen, colleagues, from April sixth to April nineteenth, two thousand twenty-five, we participate in international vocation internships in Greece, which we would like to tell you about today. The internships were available to students in the following professions: agricultural technician, landscape architecture technician, horse breeding technician, food and catering service technician, and renewable energy system technician.
Wyjazd był poprzedzony rekrutacją, w wyniku której zakwalifikowano dwadzieścia siedem najlepszych uczennic i uczniów z klas drugich, trzecich i czwartych. Przed wyruszeniem do Grecji uczestniczyliśmy w zajęciach przygotowawczych. Te dotyczące bezpieczeństwa i higieny pracy przeprowadziła pani Małgorzata Sternak. Celem zajęć było przygotowanie nas do bezpiecznego i zdrowego przebiegu praktyk zagranicznych. Podczas zajęć dowiedzieliśmy się, jak unikać potencjalnych zagrożeń, dbać o swoje zdrowie oraz jakie znaczenie ma przestrzeganie zasad B H P.
The trip was printed by a recruitment process, as a result of which twenty-seven of the best students from grade two, three and four were qualified. Before leaving for Greece, we took part in preparatory classes. Health and safety training was conducted by Miss Małgorzata Sternak. The aim of the classes was to prepare us for safe and healthy participation in forest internships. During the training, we learned how to avoid potential hazard, take care of our health, and understand the importance of following occupation health and safety rules.
Poznanie bogatej i fascynującej kultury Grecji umożliwił nam pan Piotr Magdziarz. Szczególny nacisk został położony na przygotowanie nas do praktycznego stosowania języka angielskiego. Dlatego też przygotowawcze zajęcia językowe prowadzone przez panią Dorotę Thaler umożliwiły zarówno, obejmowały zarówno słownictwo używane na co dzień, jak i słownictwo specjalistyczne.
The rich history and fascinating culture of Greece were presented to us by Mister Piotr Magdziarz. Particular emphasis was placed on preparing us to use the English language in practice, which is why the preparatory language classes conducted by Missus Dorota Taler cover both everyday vocabulary and specialist terminology.
Podróż do Grecji rozpoczęliśmy szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do miejscowości Neos Panteleimonas dotarliśmy, przejeżdżając przez Słowację, Węgry, Serbię i Północną Macedonię. Po zakwaterowaniu w hotelu i poznaniu najbliższej okolicy przyszedł czas na zapoznanie się z miejscem odbywania praktyk.
Our journey to Greece began on April sixth, two thousand twenty-five. We arrived in the town of Neon Panteleimonas, traveled to Slovakia, Hungary, Serbia and North Macedonia. After settling in a hotel and exploring the surrounding area, it was time to get acquainted with our internship location.
Uczniowie kształcący się w zawodzie technik rolnik odbywali praktyki w gospodarstwach rolnych specjalizujących się w uprawie oliwek, kiwi oraz kasztanów jadalnych.
Students of agricultural technology completed internships at farms specializing in cultivation of olives, kiwis and edible chestnuts.
Uczennice z klas architektury krajobrazu udoskonaliły praktyczne umiejętności z zakresu pielęgnowania terenów zieleni, poznały specyfikę greckiej architektury krajobrazu, a także miały okazję zwiększyć swoje kompetencje językowe poprzez pracę w międzynarodowym zespole.
Landscape architecture student improved their practical skills in green area maintaining, became familiar with the specific of Greece landscape architecture, and had the opportunity to enhance their language skills by working in an international team.
Uczennice i uczniowie z kierunku technik hodowca koni odbywali praktyki w stadninie specjalizującej się w hipoterapii, gdzie doskonalili swoje umiejętności praktyczne związane z pracą z końmi oraz zyskali wiedzę na temat funkcjonowania zagranicznego ośrodka jeździeckiego.
Students of horse breeding technology completed internships at a stud farm specializing in hippotherapy, where they improved their practical skills related to working with horses and gained knowledge about the functioning of foreign equestrian center.
Uczennice i uczniowie kształcący się w zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych odbywali praktyki w hotelu San Panteleimon. Uczennice i uczniowie zostali podzieleni na grupy, które wykonywały pracę w kuchni lub zajmowały się obsługą gości na sali. Podczas praktyk na kuchni zajmowano się planowaniem i przygotowywaniem posiłków. Grupa kelnerska po przeprowadzonym przez kierownika sali instruktażu zajmowała się obsługą gości hotelowych, jak również organizacją sali restauracyjnej.
Food and catering service students complete internships at the San Pantaleimon Hotel. They were divided into groups that worked either in the kitchen or guest service. The kitchen group was responsible for planning and preparing meals. The waiter group, after training conducted by head waiter, was responsible for serving hotel guests and organization the restaurant hall.
Uczniowie z kierunku technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej podczas praktyk zapoznali się z zagadnieniami związanymi ze źródłami energii odnawialnej, eksploatacją systemów, dokumentacją techniczną oraz właściwymi regulacjami i normami prawnymi. Wszyscy mieliśmy możliwość zwiedzania wytwórni oliwy, sera feta oraz wyjazdu na targ z lokalnymi produktami.
Renewable energy system students became familiar with issues related to renewable energy <laughs> sources, system operation, technical documentation, as well as relevant regulation and legal standards. We also had the opportunity to visit an olive oil factory, a feta cheese production site, and a local farmers market.
Podczas pobytu w Grecji zwiedziliśmy urzekające miasteczko Palaios Panteleimonas, zobaczyliśmy meteory, czyli klasztory zawieszone w chmurach, kąpaliśmy się na jednej z najpiękniejszych plaż w Europie położonej na wyspie Skiathos, jak również spacerowaliśmy urokliwymi, wąskimi uliczkami miasta Skiathos, mijając typowe białe domki z niebieskimi okiennicami, by poczuć prawdziwie grecki klimat.
During our stay in Greece, we visited the charming town of Palaios Panteleimonas, saw Meteora, the monasteries suspended in the clouds, swam at the one of the most beautiful beaches in Europe on the island of Skiathos, and strolled through the narrow, picturesque street of Skiathos town, passing typical white houses with blue shutters, which gave us a true taste of Greek atmosphere.
Wycieczka do niewielkiej, lecz zachwycającej miejscowości Litochoro umożliwiła odwiedzenie największej atrakcji tych okolic, wąwozu Enipeas. Nieopodal Neos Panteleimonas znajdują się monumentalne ruiny zamków krzyżowców w Platamonas, do których także dotarliśmy po krótkim spacerze brzegiem Morza Egejskiego, w czasie którego mogliśmy podziwiać niezwykłe krajobrazy wschodniej Grecji.
A trip to small yet stunning town of Litochoro allowed us to visit the main attraction of the area, the Enipeas Gorge. Not far from Neos Panteleimonas are the monumental ruins of the Crusader Castle in Platamonas, which we researched after a short walk along the coast of Aegean Sea, where we admired the breathtaking landscapes of eastern Greece.
Jednak wszystko, co dobre, szybko się kończy. Dwa tygodnie minęły błyskawicznie i dziewiętnastego kwietnia udaliśmy się w drogę powrotną. Podróż, chociaż trwała długo, przebiegła bezpiecznie i po dwudziestu sześciu godzinach jazdy dotarliśmy do Chrobrza.
However, all good things come to end up quickly. Two weeks passed in the blink of an eye, and April nineteenth we set off on the return journey. A true long the trip was safe, and after twenty-six hours of travel, we arrived in Chroberz.
Dziękuję uczniom. Chciałabym teraz poprosić pana dyrektora i panią wicedyrektor o wręczenie certyfikatów i nagród dla uczestników projektu. Ja pozwolę sobie wyczytywać nazwiska. Zapraszam najpierw uczniów z kierunku technik hodowca koni, Wiktoria Zardzewiała. Zapraszam teraz Basię Sworek. Jan Zmarzliński. Nadia Głownia. Zapraszam teraz uczennicę z Technikum Architektury Krajobrazu, Emilię Gajos. Asia Dudkiewicz. Paulina Adamczyk. Chyba jest nieobecna. Zatem proszę Olę Grzywnę. Uczniowie z klas Technik Rolnik, Patryk Tekiel. Natalka Dudek. Zapraszam Arka Ziębę.
Kuba Baran. Piotrek Toran. Dawid Ciesielski i Bartek Poros. Zapraszam uczniów z kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych. Piotrek Niedziela. Maciek Tarka. Klaudia Mucha. Artur Szczepański. Czy jest Artur? Artur Szczepański. Iza Malewska. Czy jest Iza? Maciek Bednarski. I teraz zapraszam uczniów z klas technikum systemów i urządzeń energetyki odnawialnej. Bartek Zięba.
Krzysiek Nowak. Czy jest Krzysztof? W takim razie Kuba Wawrzyk. Artur Augustyn. Szymon Zjaszczykiewicz i Kacper Kucharczyk. Dziękuję bardzo panu dyrektorowi i pani wicedyrektor za wręczenie certyfikatów. Teraz y, chciałabym zaprosić wszystkich uczestników projektu do wspólnego zdjęcia. Jeżeli macie ochotę założyć te bluzy, które znaleźliście już w plecakach, to nie widzę problemu. Bardzo dobrze w nich wyglądacie.
Zanim tutaj wszyscy podejdą, oczywiście w międzyczasie założą te piękne bluzy, to pragnę Wam pogratulować tego wyjazdu, tej możliwości zwiedzenia pięknej części Europy. Ale też pragnę podziękować wszystkim opiekunom, którzy sprawowali opiekę nad Wami w trasie, w czasie przejazdu, ale również na miejscu. A więc pani dyrektor, panu Tomaszowi, pani koordynator Marzenie, pani trzy osoby tylko, tak? Tak. Więc myślę, że kontynuacja w kolejnym roku nastąpi i kolejni uczniowie następni z młodszych roczników będą mieli okazję, możliwość również udać się na taką zagraniczną praktykę, która pozwoli Wam na własne oczy zobaczyć, doświadczyć tego, jak wygląda rolnictwo europejskie. I chcę Wam powiedzieć, że nie mamy się czego wstydzić. Nasze rolnictwo jest na bardzo dobrym poziomie, ale to będzie okazja, żeby właśnie doświadczyć, zobaczyć. I już teraz życzę tym, którzy w kolejnej edycji wezmą udział, dużo miłych wrażeń, a Wam, którzy uczestniczyliście, gratuluję jeszcze raz i zapraszam do wspólnego zdjęcia.
Czas na przerwę.
Bardzo proszę, wszyscy uczestnicy zagranicznej praktyki na środek w swoich już bluzach.
Z upominkami. To będzie wspaniała pamiątka.